Gdzie Na jednej liczą się te lajki like y na Insta, To drugą tylko co i trzeci Trzeciej to jest. A czwartej strada to jest życiowa misja Na jednej liczą się te lajki like na insta Ta druga powie tylko co i ketwiksa Trzeciej priorytet to jest pieniędzy liczba A czwartej strada to jest życiowa misja Suko! Już nigdy nie zostaniesz moją muzą O teraz życie wiąże tylko z muzą No trudno Dopalam tego szluga aż do filtra Na dnie butelki wina zostało już kropel kilka a twoja skóra aksamitna nie zrani mnie już nigdy Jak bez końców róża co przekwitła A twoja gadka nigdy mnie nie otumanie Jestem na fali tylko i wyłącznie po to by cię zranić Popatrz w jakim jestem dzisiaj stanie Ty nie wiesz jeszcze co się tutaj stanie Przez ciebie ciągle mam porytą banię Zapiłem już depresję, w żyłach płynie znów Jack Daniels Popatrz w jakim jestem dzisiaj stanie Ty nie wiesz jeszcze co się tutaj stanie przez Ciebie ciągle mam porytą, nie Zapiłem już depresję w żyłach. Na jednej liczą się te lajki na insta, ta druga mówi tylko co? Ikrwiksa, trzeci priorytet to jest pieniędzy, liczba, a czwartej strada to jest życiowa misja. Na jednej liczą się te lajki na insta, ta druga mówi tylko co? Ikrwiksa, trzeci priorytet to jest pieniędzy, liczba, a czwartej strada to jest życiowa misja. Dlaczego pachnę kokoszane, Na mojej drogiej furze ciągle alko jest rozwane To pierwsze bo i zapach ciągle budził mnie na drane. Ma drugie bo tą sukę to kojarzy tylko z ścianem. Półnagie foty ciągle lecą na Instagram. Kiedyś bym się przejmował, ale dzisiaj to wapangram. W głowie miała melarz, ale mnie to już nie kręci. Oczy jak 5 złotych, gdzie wchodzili klubów rezydenci. A trzecia chciała mnie wykończyć. Goniła za pieniędzmi, tak jak psy za listem gończym. Ta czwarta miała długie nogi, Jej Ulubiony trening to skakanie kurwa w boki. I czas na w moim dziele, te wszystkie charaktery połączone w jednym ciele. Hajsy, lajki, wiksy, z rady, i zapamiętaj jedno, to nie wszystkie twoje wady. Le jednej liczą się te lajki na insta, ta druga mówi tylko co weekend viksa. Trzeci priorytet to jest pieniędzy, liczba, a czwartej zrada to jest życiowa misja. To jest życiowa misja. Na jednej liczą się te lajki like na insta. To druga mówi tylko co WikiLeaks. Trzeci priorytet to jest pieniędzy liczba. A czwartej strada to jest życiowa misja. Na jednej liczą się te lajki like na insta. To druga mówi tylko co WikiLeaks. Trzeci priorytet to jest pieniędzy liczba. A czwartej strada to jest życiowa misja. Ile mam promili w sobie, ile mam promili w sobie, ile mam promili w sobie, lepiej szybko mi to powiedz. Wyjebało bałoszyby, to nie